Dwa dni dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego stycznia w hali sportowej przy sędziszowskim liceum rozgrywano ósmy noworoczny turniej w piłce halowej o Puchar Burmistrza Sędziszowa Małopolskiego. Zwyciężył Piast Wolica Piaskowa, pokonując w finale faworyta turnieju Lechię Sędziszów siedem do jednego. Noworoczny turniej w piłce halowej o Puchar Burmistrza Sędziszowa Małopolskiego skierowany był do klubów sportowych działających na terenie gminy. W rozgrywkach wziął udział dziesięć drużyn. Nie brakowało również kibiców.
Cieszył się ten turniej bardzo dużą popularnością. Tak zaobserwowałem pod kątem ubiegłego roku. Było znacznie więcej kibiców i sympatyków piłki nożnej.
Turniej ma na celu popularyzację piłki nożnej oraz integrację lokalnego środowiska sportowego, ale nie tylko.
Trenerzy mogą sobie sprawdzić umiejętności swoich zawodników przed sezonem, który niebawem się rozpocznie.
Drużyny biorące udział w turnieju zostały nagrodzone.
Za pierwsze miejsce jest to kwota siedemset złotych, za drugie miejsce sześćset złotych, za trzecie pięćset złotych, za czwarte miejsce czterysta złotych. Ponadto pozostałe drużyny za udział otrzymają bon w kwocie dwieście złotych.
Po raz pierwszy w historii turnieju puchar trafił do drużyny Piast Wolica Piaskowa, która w finale pokonała faworyta Lechię Sędziszów siedem do jednego.
Emocje przez cały turniej towarzyszyły takie pozytywne w naszej drużynie, była pełna koncentracja, chłopaki chcieli osiągnąć coś na tym turnieju, no i w konsekwencji się udało. Lechia od lat dominuje na lokalnym podwórku piłkarskim, jest jednym z najlepszych zespołów z aspiracjami do czwartej ligi, a dla nas no to fajna, fajna satysfakcja pokonać rywala, który jest zawsze wyżej od nas i tym razem się udało. W tamtym roku próbowaliśmy, niestety się nie udało, w tym roku przyszedł czas na rewanż i chwała chłopakom za to, bo naprawdę zostawili mnóstwo serca i sił na boisku.
Gratuluję oczywiście wszystkim uczestnikom dzisiejszego turnieju, zwycięzcom również, bo walka była no akurat w tym turnieju może niewyrównana, ale zasłużone zwycięstwo Piasta Wolicy Piaskowa. Więc jeszcze raz gratulacje.
Aktualnie zwycięzcy turnieju przygotowują się do nadchodzącego sezonu.
Występujemy w A-klasie w grupie dębickiej. Następnie w trakcie tych przygotowań rozegramy sześć sparingów, no i na wiosnę piętnastego marca zaczynamy zmagania w lidze A-klasy grupy dębickiej.
Trzecie miejsce w turnieju zajął Płomień Zagorzyce, a na czwartym stopniu podium stanęła Borkowia Borek Wielki.